Panie trenerze, przegrywamy z Hutnikiem Kraków trzy do jednego. Dzisiaj zagraliśmy na dwie różne jedenastki i ten sparing też chyba miał dwa różne oblicza.
No rzeczywiście, no w pierwszej połowie, w pierwszej połowie dwa bardzo głupie karne, które nie miały prawa się przydarzyć. E, daliśmy się nadziać też na, no tak na dobrą sprawę, jedną kontrę i jeden strzał e, z gry e, i straciliśmy trzy bramki. Natomiast e, sama nasza gra wyglądała źle, nie reagowaliśmy tak, jak powinniśmy po stracie, dawaliśmy się nadziewać na te kontry. Wiedzieliśmy, że Hutnik będzie grał z kontry, bo tak dobieraliśmy rywali w tych sparingach, żeby też tą reakcję po stracie przećwiczyć. No i w pierwszej połowie ta reakcja nasza była zła, natomiast w drugiej połowie już Hutnik nie oddał żadnego strzału i praktycznie żadna kontra nie była zagrożeniem dla nas. Zdobyliśmy jedną bramkę, nie zdołaliśmy odrobić strat, ale już ta druga połowa była dużo, dużo lepsza i można ocenić ją bardzo pozytywnie, natomiast pierwsza do zapomnienia.
Poproszę o kilka zdań komentarz na temat zawodników, którzy wczoraj dołączyli do G K S-u Jastrzębie, czyli Jakub Niewiadomski i Aleksander Komor.
No, oglądaliśmy Olka i Kubę dużo wcześniej. Wiedzieliśmy, jaki to jest typ zawodnika, o jakiej określonej jakości piłkarskiej i dzisiaj na pewno wypadli bardzo pozytywnie w tym sparingu.
Kuba, witamy w Jastrzębiu. Wczoraj podpisałeś kontrakt z G K S-em. Po kilku latach występu, występów w rezerwach Lecha stwierdziłeś, że to już jest moment, żeby zmienić otoczenie i zrobić krok do przodu, bo, bo zamieniasz drugą ligę na pierwszą.
Dzień dobry, tak, zgadza się. Zmieniłem klub, ale myślę, że to jest dla mnie najlepsza opcja na ten moment. Jak wcześniej wspomniałeś, może pójdę drogą Tymka albo Tymka Puchacza, albo Kuby Modera. Taki jest plan, zrobię wszystko, żeby tak było. I, i co? No i już się troszkę zaklimatyzowałem w zespole i mam nadzieję, że teraz już tylko do przodu.
Rozmawiam po meczu z Hutnikiem Kraków. W pierwszej połowie nie wystąpiłeś, oglądałeś to z boku, nasz zespół stracił trzy gole. Wystąpiłeś w drugiej połowie, kiedy, kiedy to wygraliśmy jeden zero. Jak to, jak ten sparing wyglądał twoimi oczami?
Jeśli chodzi o pierwszą połowę, oczywiście z boku, mm, na pewno wynik nie odzwierciedla naszej gry, nie graliśmy jakby bardzo słabego spotkania, jak, wy, jak, jak pokazuje wynik, ale no niestety straciliśmy dwie bramki z karnych, których tak naprawdę nie powinniśmy y, zrobić, tych, tak naprawdę takie trochę głupie faule, ale no taka jest piłka. Wyszliśmy na drugą połowę, udało nam się strzelić tylko jedną bramkę, szkoda, nie nadrobiliśmy. Ale myślę, że jeśli chodzi o przebieg spotkania, bardziej pod nasze dyktando, aczkolwiek przeciwnik miał swoje, swoje sytuacje.
Powiedz jeszcze naszym kibicom, jakim jesteś typem zawodnika, bo grasz na lewej obronie, ale różni zawodnicy grają na, na tej pozycji. Powiedz, czego kibice mogą się po twojej grze spodziewać.
Tak, przecież przede wszystkim jestem zawodnikiem bardzo charakternym, nigdzie nie, odp- nie odpuszczam przeciwnikowi. Staram się dać nawet więcej niż sto procent w każdym spotkaniu, w każdym treningu. Mam nadzieję, że to się też się przełoży na, na drużynę, każdy będzie chciał się rozwijać. I, i, i jestem też typem zawodnika dosyć ofensywnego, aczkolwiek moja pozycja to obrońca i, i przede wszystkim będę skupiał się na obronie.